Puka. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Robloxa. W Tytson oczywiście. Tu zaczynamy od fre tego, tego. Od darmowego autka Volkswagena. Nie. O, mamy sto złotych. Za nic. Ej, czemu nie mogę wsiąść do auta? Dobra, jestem w aucie. Aucie. Będę prał się. Jak tu się pieniądze? Co to jest za system naliczania w ogóle? Nie mogę jeździć autami w ogóle. O, spawn. To no nie mogę w to wejść. Spawn. Spawn, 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 spawn. Ej, bez sensu. Ja myślałem, że sobie pojeżdżę w dzisiejszym odcinku przynajmniej. Hmm. To za robuxy. <clears throat> O, o, o. Klok. Może to trzeba kupić? Bo E, F, G, D. No nie no, na D się chodzi. Sorry za tą chrypkę, ale... Oj, może teraz mogę wejść? A nie, zegarek kupiłem, bez sensu. Car. Spawn. Spawn. Au. Ej, no nie, no bez sensu, serio. No i co, i mam czekać i nudzić się aż... Chyba że idziemy mu ukraść auta. No bo moje nie działają. Bez kitu, moje nie działają. Par, a może wyjdę stąd? I teraz. O! I E. I tam nam się hajs będzie zbierał. A my sobie będziemy... O, na P można kolor zmienić. Nie podoba mi się. Czarny. Ekstra kolor. Oczywiście za Robuxy, nie było jakby inaczej. Nie wiem, który był najlepszy. Dobra, jedziemy zielonym. R. Muzyka też za Robuxy? Pewnie tak. Ej.
Ej, fajnie się jeździ. Wziąć jakiegoś gościa na wyścigi? To może się z nim pościgam w następnym odcinku. Musimy tą serię zatoczyć, jak się dzisiaj nie uda wszystkiego zrobić. Wracamy do nas. Ej, szkoda, że się driftować nie da, bo w Mad City odcinek już niedługo. Można. Ej, spróbujemy się rozpędzić na ten cały pasek. Nie patrzyłem, czy mi się już udało. Ale spróbujemy. tysiąc pięćset. To poczekajmy chwilkę. Dobra, mamy. Tylko czy ja stąd teraz wyjadę? Oj, są tańsze rzeczy. A to dywan tylko. Idziemy pojeździć. Mm. A tu można kupować w ogóle auta. Sklep. Kupimy wszystkie, przysięgam. Jak się da tu zapisywać, to kupujemy wszystkie. Ale się super jeździ. Próbujemy się rozpędzić na maksa. Ale wątpię, że tym czymś się da. No do sto dwadzieścia cztery maksimum. Może bez zakręcania? No z zakręcaniem sto dwadzieścia cztery jeszcze jest na maksimum. Nie ma szans. Ale ładne widoki, nie? Mm, nie tak, nie, tak. Tak lepiej. O, wracamy do nas, coś kupimy znowu. O. Albo zbieramy na lepsze auto, bo w sumie... Wow! Nie wiem, czy tutaj się da jakoś ulepszyć to, żeby szybciej pieniądze leciały. Czy ja muszę robuxy? No, robuxy. No a jak? Sofa. Hmm.
O, jako pasażer można wsiąść, to też jest spoko. Możemy dostać w następnym odcinku taksówkarzem. No a jak? Dobra, zwiedzimy całą mapę, jedziemy dookoła. Bo jak widziałem na... Jak wchodziłem w tą grę, że niby jest gdzieś tor wyścigowy. No i chyba znalazłem. Oj, tam nawet ktoś jeździ. Mm, chodź, chodź. Chodź się pościgać, chodź. Proszę. Chodź. Jednego, jednego. Chodź, chodź. Za dwadzieścia sekund start. Muszę obserwować. Kółka są na białym, nie oszukuję. Ej, może jak wygram, to coś dostanę? Też by było spoko. Ej, można normalnie jeździć. Tylko moje auto jest tak powolne, że będziemy to robili pięć minut. Nie no, żartuję. Jak chcecie oczywiście ze mną zagrać, ja przyjmuję każdego widza. Każdy ma szansę ze mną zagrać. Mogę też utworzyć Discorda, na którym możemy też sobie pograć, pogadać. A tak będzie więcej subskrypcji. Ej, cały czas plus osiem tu pisze mi. Czyli za jazdę może jest plus osiem. Ale jedno kółko tylko robię, bo to bez sensu. O, jeszcze trochę i na auto mamy w ogóle. No i walłem, bo się trąbką bawiłem. Nie wiem, czy wy tego nie będziecie mieli za głośno. Ominąłem checkpoint. O, i meta! Proszę państwa, jadę po wygraną w tym wyścigu i w tym momencie przekraczam linię. pięćset złotych, pierwsze miejsce. I tak sobie tak mogę cały czas jeździć i pierwsze miejsce dostawać. Dobra, jedziemy przez miasto. Wandal. Uwaga, trafię w znak. A on jest niezniszczalny. Nie wiem, czy tam nie miałem skręcić, ale chyba miałem.
Dobra, tu są te stanowiska. Tu można te auta kupować. I nasz jest chyba tam, jak się nie mylę. Patrzcie to. A myślałem, że to jest takie niewidzialne. O, już dziesięć minut, to nie, to tak długo nie może trwać odcinek. Lecimy szybko coś kupić. A w następnym odcinku obiecuję, że będziemy jeździli tym drugim autem. Ło, przejechało mnie to. Nie wiem, czy kupować. Dobra, kupimy dodatki. Potem pogram. Biuro mamy gotowe. Pracownika też mamy. Zróbmy sobie zdjęcie. Wrzućmy to na Face. A co on ogląda? Niebieski. Mogę coś kupić za tego tysiaka. Za dwa. To idziemy kupić tamto. Nie będę przedłużał bezsensownie. To już jest tak długi odcinek bardzo. O, i takim pięknym autem żegnam się z wami. Ja byłem Puka, Masnom i takie tam. Cześć.